Stanąć chwilę.
Epicki.
200 Kuba 2000 PLA. No człowieku, takich ludzi nam w Polsce trzeba. Syp, nie żałuj!
Ja 23 tysiące, kuźwa mać.
Na co zbieramy na łaja?
Syp. Witam, witam. Stary, jesteśmy teraz, jeździmy.
Mosiak, dziękuję 10 euro. Gutek, 7 euro.
Dziękuję. 214 euro. Niech wam Bóg w dzieciach, dobrzy ludzie. Sypać, żałować, z portfela wyjmować. Znaczy nie żałować.
Trochę dzieci będą mieć.
Jutro zbieramy na tego?
23 tysiące.
Kuźwa, 20, ja pierdzielę.
Ten co 23 tysiące dał, to dzięki, to jakie?
77.
Ktoś go nie przebije.
Serdecznie dziękować, normalnie aż pozdrowienie masz.
Bóg za... Ja...
Piotrek, co ty robisz?
Ej, Swiatek...
Wieczne propsy.
Swiatek, napisz tego, napisz se nick na kartce.
Nie wsiadać, nie wsiadać na razie.
Na końcu live'a pozdrowim Kuba 2000 PLA.
A, wy macie live'a teraz.
No mamy live'a, człowiek.
Ole geniusz.
No.
23
Ej, autobus się pali.
Odejdź z tymi autobusami.
tysiące gościu dał na piwku.
Autobus się fajczy.
Ej, dajcie linka, to ja muszę zobaczyć. To...
No masz pod tym filmikiem ostatnio na YouTubie, wiesz?
A, dobra.
Ty możesz uczestniczyć, więc dawaj do SF.
Ja już na TeamSpeaku wysłałem.
Możesz uczestniczyć, tylko wbijaj.
Dobra, nie ten autobus.
Ej, Światek, czekasz na mnie?
Tak, czekam, czekam. Na razie tylko niech te autobusy znikną, jeszcze raz wezmę wejdę.
Okej.
Pamiętajcie, 214.
Pamiętajcie wszyscy, co chcą jechać autobusem, zapraszam do SF zajezdnia.
Jakie 214!
Tu bankomatu nie ma, gdzie sęp wywózł?
363. Dobra, jedziesz inni już?
No, ty rekonektowała.
To dawaj szybko SF.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Już, loguje się.
Pamiętajcie, 214.
Dobra, ja i tak szukam ten najdłuższy kurs, więc na razie nie tego, na razie nie wsiadać.
Czyli, proszę ja was koledzy, którzy ze mną jeżdżą jak i ludzie na VG.
Mentos, wiesz, że tu był bankomat.
Cicho! Zarobiliśmy 26,5 tysiąca.
Gdzie?
Ile?
26,5 tysiąca.
<laughs>
Uuu.
Codziennie live'y będą.
Sypać, nie żałować, kasę wyjmować.
Chyba częściej te live'y będą.
<laughs>
Będą placki.
Codziennie mówię.
Nakupujemy tachą.
Ale nie aż tak często, bo wtedy sypać nie będą.
Pozdrawiamy live'a, wszystkich pozdrawiamy.
Będą, będą.
214 IDC.
Mosiak, jak będzie rekrutacja, to dodamy wszystkich, że tak powiem. Boże, ja sam muszę zrobić reloga, bo mi się zbugowało, tak jakbym był w samochodzie już.
Piotrek, słyszysz?
Słucham.
223 tysiące gościu przelał.
Chodź, Mentos, ci pokażę, gdzie to jest.
Ja słyszę, słyszałem.
O ja pierdzielę.
Ja pierdziu, 80 euro. Bóg zapłać. Zaraz. Jesteśmy teraz przy bankomacie, ludzie, zaraz. Wszyscy. Z 1000 euro! <laughs> Kurwa. Mentos, Mentos, Mentos. Ale pamiętaj, oddam ci tylko 100.
Bankiery, dobra.
<laughs>
Ta pożyczka, co chciałeś wczoraj.
Dobra, i jedziesz już? Idziesz?
I nie już tu jest.
No ja już tu stoję.
Dobra, to ja już idę, wybieram autobus.
O ludzie, 23 tysiące.
Jeszcze ja, chwila.
Bym to
Wszyscy co jeszcze chcą?
Dobra, jedziemy!
O.
Jedziemy.
A to też na kamerce.
Ja. Jedziemy. Wchodzić, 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 wchodzić.
O, wszyscy co chcą wsiadać, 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 jest dobry.
Wsiadać, wsiadać. No wsiadać, wsiadać, Gutek, kurczę, wszyscy.
Ej, chwila, ja.
Mentos, chodź tutaj, nie bierz autobusu swojego.
Jedź.
Mentos chyba albo coś.
Nie.
To dawaj.
Ej, ja to mi pokazuje, że jestem w autobusie.
Dawaj, wchodzić, wchodzić, wchodzić.
No, bo jesteś.
Dobra.
To jak jestem? Niemożliwe.
Inni czekam, inni czekam.
Ja już siedzę u
Ja cię.
User
ciebie.
No to
disconnected from your
Czekajcie na mnie, ej.
Wchodzić.
Dobra.
Ja u ciebie już siedzę.
Reloga robię. Czekaj pod spawnem.
Ja idę popatrzeć, co Cytrus robi.
<laughs> Ej, jeszcze wchodzić, wchodzić, bo jeszcze jest miejsce.
Czekaj na mnie ktoś.
Światek niech jeździ, a ja idę sobie popatrzeć na Cytrusa.
Wchodzić, wchodzić. No gościu.
Zapraszam, zapraszam. Napiwki mile widziane i napiwek miałeś dać.
Auta.
Pamiętajcie ID 214.
Miałem dać, ale już tego nie przebiję.
Cytrus masz miejsce wolnego?
No dawaj, 2000 zawsze się przyda.
Mam miejsce wolne.
To czekaj na mnie.
No ale już ruszyłem.
Bo
Ile jest na live, ile autobusów stoi obok siebie.
214. Wchodzić, wchodź, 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 wchodź. Bardzo dobrze.
Ja teraz mam już inny.
Kto to biegnie?
Inne ID jak coś. Ja mam teraz ID, już wam mówię.
27.
Tak,
214.
Tak. Masz ID 27.
27.
Tak.
Tak, 27.
To gdzie
27 ID, zapraszam.
No rusz się.
Jesteś?
Bóg wam wszystkim niech dzieciak. 27 euro. Tu, 270. 200. Kurczę, Felek. Kto da więcej? <laughs> 214.
Czekaj.
27.
214.
Ten typ reklamuje gang.
Dzięki, Piotrek.
Pana mówi.
Patrzcie, co się dzieje w tym gangu. To jest normalne szaleństwo, chłopie. Wszystko A jeździmy, jesteśmy ciągle w ruchu.
A gdzie jesteście?
Jak coś, to nie wiem, na jakich zajezdniach czekaj.
No ale to ja forkasą będę czekał na was.
Światek, wiesz ile Cytrus ma kasy? 31.
To jeszcze raz.
31K Cytrus ma.
Dobra, a ile tam jest dla tego, dla gangu?
27.
27. Dobra.
Piotrek, gdzie ty jesteś?
Ja nie zginąłem.
A ty ile masz ten Światek?
Ja mam 4K.
Ludzie dwie... 7300 dostałem od kogoś!
No to zbieram na
Jo, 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 OB! Jo, jo, OB dał 7. Boże, Bóg wam dzieciak. Sypać 214 D. Zaraz do bankomatu muszę podjechać, bo mi starczy.
Czekaj, znowu patrz na tego, na live.
Gdzie mam podjechać?
Kwiatek, ty jeżdżisz po San Fierro?
Ja lecę po SF, no.
Aż się normalnie morda cieszy. 214 ID, sypać.
To wpadnę do ciebie.
A gdzie jesteś w
Dobra. Ja już jestem, czekajcie, już wam... Koło tego, koło mechanika.
Słyszysz, Świątek?
Tutaj do Herty, do
Świątek!
Panek?
I taka jest sprawa, no pół serwera nasze, kurde, jak widzisz. 214 sypać.
Zapraszam wszystkich.
214 masz, tak?
Tak, 204. O!
Ja 27 mam.
A ty się nie idź, <laughs> zamknij się.
O, da.
Mam już 35 tysięcy na gang żeśmy.
Czerwony nick mam, weź mi ktoś zmienia, bo coś.
1 euro.
Cytrus, zobacz, ile ode mnie dostałeś kasy.
No 1 eurocent, ale to nie jest nowości, zawsze coś. I tak ludzie tyle dawali.
Sobie sam możesz zmienić,
Piotrek, weź ogarnij, bo kogoś reklamuje swój gang.
Ja mam IP 186.
Na TS-ie tak, dokładnie,
Nasz i tak jest lepszy.
A kurde, mam tego, mam kika, że żebram. <laughs> Ale tam kik. A teraz powiem tylko tak o. 214 i jedziemy. I już.
Masz znowu 214?
Znaczy nie, zaraz będę miał. Znaczy nie wiem. Ej, Ja idę do...
Gdzie się spawnisz?
Kurczę, nie wiem. Fort Carson.
Oj, to ja tam czekam.
Właśnie, czekaj na mnie też.
O, Kuba napisał.
Bo nie jadę z nikim.
Kwiatek, gdzie jesteś?
Koło Garcia.
SF.
Pozdrawiamy Kubę 2000 PLA, dał nam 23 tysiące i jest też naszym teraz widzem na live'ie. Dobra, wszyscy do tych. Na autobusy Fort Carson.
Cały czas jestem w Garcia.
Przesyłasz mi na 186.
Chwila.
Cytrus zbieramy na ten, na Way'a?
O.
O nie, mi się pomyliło.
Słyszycie?
Cytrus, stoję obok ciebie.
Dobra, dobra. To jest to, co wam najbardziej teraz na czacie jest potrzebne i ja teraz, admini i moderatorzy kochani, którzy teraz oglądają, nic nie mówię. Macie tylko cyfrę 428 i co tam sobie możecie w tych swoich główkach myśleć, to mnie to nie interesuje, więc wszyscy wiedzą, co robić, mam nadzieję. Literkę szczęśliwą macie, znaczy liczbę i jedziemy dalej.
Czekaj na mnie.
Ale gdzie mamy
Gdzie jesteś?
Fort Carson, relog do Fort Carson na autobusy.
Ja jestem teraz trochę wyżej. Jadę w stronę tej góry Missionary Hill.
Piotrek, ogarniasz tego live'a?
Ogarniam.
No bo te ID, znaczy po tym czasie tak w sumie...
O, ziom, tom 90.